Witajcie, kochani, w kolejnym vlogmasie. Jak zwykle wstaję o 5:40. Już normalnie. Jest grudzień. Więc no. Idę się teraz przebrać. No. Dobra, kochani, ja już będę wychodzić, więc widzimy się po szkole. Pa! I po relatach oczywiście. Właśnie wracam, kochani, ze szkoły. No, miałam zwolnienie, więc no. Bo ogólnie mieliśmy rekolekcje i cała klasa się w sumie i tak zwolniła. I zostały tylko dwie dziewczyny ze mną. Mówię, co ja pisałam teraz sprawdzian, więc byłam tylko na sprawdzianie z angielskiego po rekolekcjach. Oni jeszcze mają 3 godziny, a mi się tam nie chciałoby siedzieć. <laughs> Więc no. Więc poprosiłam mamę o zwolnienie, więc no. I teraz dwie dziewczyny zostały już <laughs> z mojej klasy dosłownie. Ciekawe jestem, co one będą robić. W sumie. Dobra, widzimy się w domu, jak będę. Dobra, kochani, ja już przyszłam do domu. Będzie właściwie teraz otwierać kalendarze. Jak zawsze. Bierzemy moje. I sobie usiądziemy. No już przyszedł. Kto ma to swoje legowisko? Co? <laughs> <laughs> Jaki ty jesteś kochany. Bo dzisiaj zaczynam od czekoladki. Dzisiaj mamy 11. Jak to szybko mija. Jeju. Tu mamy 11. Otwieramy. Cukierek chyba jakiś. Tak, cukierek. Fajnie. Teraz otwieramy spa. Dobra. Otwieramy kalendarz spa. Gdzie mamy 11. Dzisiaj jest taka podłużna. Mam nadzieję, że coś przynajmniej będzie w niej. No, bo ostatnio w tej ósemce nie było. Jest coś. To jest jakaś maska? Pokazuję maskę. Odpakujmy sobie to. Dostaliśmy taką maseczkę. Fajnie. Ja jeszcze tamte wtedy pod oczy dostałam, więc fajnie. Dzisiaj spoczko jest. Jutro będzie takie małe. I ciekawa jestem, co to będzie. Dobra. Fajna rzecz nawet. Może przetestujemy, ale nie dzisiaj. Więc no, teraz zadanko losujemy. Teraz zobaczymy, co moja siostra ma. Otwieraj 11. Ojejku, te numerki są takie małe, że ich ciężko znaleźć, co nie? Daj na chwilę. Szukamy z widzami. Tu mamy szósteczkę, tu mamy 19, trójkę, 13, 17, jedynkę, 21, 7, 20, 2, 14, 24, 15, 8, 4, 10. Ojejku, ostatnie tutaj 5, 12, 18, 3. Co? Gdzie jest ta 11?
Ja to zrobię.
Czekajcie, ja to zaraz znajdę.
No weź!
Dobra, znalazłam. Tutaj się ukryła nasza 11. Otwieraj. Czekaj, ja ci to wyjmę. Ona ma takie skarpetki, które ja miałam chyba, nie wiem w którym numerku. Ale no, masz.
No.
W oczach szczęśliwy. No i tak nie zjadł. <laughs> Dobra, teraz zobaczmy, co mama ma w kalendarzu. Bo mojego brata jeszcze nie ma, więc zobaczmy, co mamusia ma i oczywiście jej te czekoladki daje. Co mamusia tu ma? 11. Szukamy 11.
Tu mamy jedenastkę. Ona ma kulę śnieżną. Dobra, idziemy jej dać tą czekoladkę. Zaraz będziemy losować karteczki, które na nas już tu czekają. Bym sobie chętnie to zjadła. Dobra, idziemy właśnie losować zadaneczko. Co my dzisiaj mamy? Wybierzmy se w sumie. Ja myślę, że to. Świetne zadanie, pójdź na łyżwy. Jeszcze nie są łyżwy otwarte. Więc no. Więc losujemy, chyba weźmiemy se to. Nie, znowu złe zadanko. Pójdź na sanki, jak śniegu nie ma. Śniegu nie ma. A ja mam pójść na sanki. No, ja nie wiem. Chyba pozmieniamy sobie w ogóle niektóre zadanka. Bierzmy se to. A dekoruj choinkę, jak jeszcze choinki nie mam. Dobra, losujmy, losujmy, losujmy jakieś inne. Nie wiem jakie. Weźmy sobie zadanko to duże. Serio, idź do sklepu i kup ozdoby świąteczne. I udekoruj pokój. Fajnie. Ale to tego nie mogę zrobić. Jejku, bierzemy to. Nie, dzisiaj mam jakieś niefarta. Zrób bitwę na śnieżki. Świetnie. Śniegu nie ma, ludzie. Jakie mam robić bitwę na śnieżki? Nie wiem, wybierzmy se to. Dobra, dobra, dobra. Obejrzyj film świąteczny. To w sumie mogę zrobić. Więc robimy to zadanko. Obejrzyj film świąteczny. Kochani, właśnie teraz oglądam sobie vlogmasy Zuzi Kaszuba. Lubię ją bardzo. Więc no. Więc to można zaliczyć do świątecznych filmów, więc zadanko w sumie wykonane. Jeszcze idę oglądać jeden filmik zaległy, bo trochę jej nie oglądałam. I muszę vlogmasy nadrobić. Więc no, ja lecę oglądać. Kochani, ja już jestem przebrana w piżamę.
To jest jego? Tak, to jest chyba jego.
Moje włosy nie włosują.
To jest twoje czy jego?
To jest mamy.
A mojego?
Mama jadła.
To Olina.
Tak, to jest Adina. Bo Adi jeszcze kalendarza nie brał, więc
Czekaj, ja ci mogę znaleźć, jak chcesz.
no. Będę teraz książkę czytać.
Gdzie jest jedenastka?
Oglądaliśmy przed chwilą film.
Więc no, nie wiem, oglądaliśmy Śpiąca Księżniczka.
Też nie widać tych liter.
Bo nie królewna, tylko księżniczka.
O, Adin, tutaj masz 11.
Film. Ali kalendarz, tu masz. Tu masz dzisiaj co? Więc
Czemu Adin tak odrywa kartki?
nie wiem, ale czekaj, no.
To tak nie robię.
Masz to samo co mama, bo macie takie same kalendarze, więc to jest kula do... Kula po prostu, pokaż. Taką kulę dostał. Masz. Ogólnie czytam Know from Snow. Zaczęłam tą książkę czytać rok temu. I jeszcze nie skończyłam, zostały mi dwa rozdziały dosłownie. Ale ja mam bardzo mało czasu, żeby to czytać i bardzo dawno nie czytałam, więc to zaczęłam rok temu w maju. No a jest... no, jest w sumie już...
Drugie.
Czekajcie, grudzień, no! W maju ją zaczęłam czytać. Czekajcie, rok temu? No w maju.
A dzisiaj losowałam zadanko?
Po prostu.
Nie.
I se czytam. No ty nie losowałaś zadanka, a ja losowałam. Ja miałam obejrzeć, to oglądałam vlogmasy, jeszcze oglądałam film.
No właśnie, zadanko.
To niech se Emila losuje, ale i tak masz mało czasu, żeby to wykonać, bo jest 19:14.
Co jest to? Co napisane?
Nie wiem. Nauka. Co? Tu piszę udekorowanie choinki. I masz.
Nie mamy choinki jeszcze. Więc nie.
Dobra, ja będę sobie czytać.
Kolejny raz.
Fajna jest ta książka. Wiem.
Ulepić bałwana serią. Nie, no to już są za mocne.
No, ja nie same takie zadanka, które są trochę ciężko do wykonania.
Wypić zimową herbatę.
Już dzisiaj, Emila, zadanka nie zrobisz.
Czemu?
Jutro zrobisz.
A czemu?
No to co ty będziesz na wieczór teraz sobie herbatę robiła?
No właśnie.
Dobra, ja czytam książeczki i tyle.
Pójść na sanki. Nie.
Dobra, kochani, ja już obejrzałam film, więc widzimy się jutro w następnym vlogmasie, więc do zobaczenia jutro. Pa!